No, dzień dobry, dzień dobry. Witam w trochę zmienionej formie. Jest tutaj mnie widać, troszkę się zmieniło. Ja wam zresztą na przykład moim TikToku pokazuję, że całość pieniędzy, które udaje mi się zarobić na przykład na kanale na YouTubie, czy jakieś tam wsparcie na Patronite, na BuyCoffe, wydaję na sprzęt i kupuję różnego rodzaju sprzęt, mikrofony, kamery, obiektywy i tak dalej, żeby cały czas ten kanał się rozwijał i był coraz lepszy. Więc właśnie tu jest jakby, tu jest objaw tego, że teraz mnie już będzie widać czasami na filmach, takich nawet, gdzie będę coś tłumaczył na powiedzmy na ekranie pulpitu. Mam tak w planach mam webinary, słuchajcie, które będą troszkę promowały książki, ale wiecie, na razie temat jest jakby przyszłościowy, więc o nim nie będę mówił. Natomiast dziś akurat film, który będzie na playliście dotacje i refundacje w pszczelarstwie. Bardzo długo na tej playliście nie było żadnego filmu, ponieważ nic się nie zmieniało w tej kwestii, tak? Były filmy, jak wypełnić wnioski, gdzie je przesłać, jaką drogą, co załączyć, co dołączyć. Nie było sensu kręcić nowych filmów, bo no, musiałbym powtarzać te same rzeczy, o których już mówiłem. Natomiast teraz mamy, słuchajcie, w Agencji Restrukturyzacji, widzicie tutaj na pulpicie, zapowiedź wsparcia na rok pszczelarski 2025. I są pewne zmiany, o których chciałbym właśnie wspomnieć. Natomiast jeszcze wcześniej chciałbym wspomnieć o czymś innym, słuchajcie. Bo jeżeli przejdziemy sobie tutaj na taki link Rok Pszczelarski 2024, to mamy tutaj taki w materiałach informacja dotycząca realizacji interwencji w sektorze pszczelarskim. To jest taki dokument, słuchajcie, z czerwca. Tutaj go mam, 25 czerwca, czyli taki, wiecie, no w miarę świeży. I jest tutaj informacja właśnie, jakby Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, można powiedzieć, rozlicza się z nami, beneficjentami, z tego, jak te środki rozliczyła i tak dalej, tak? No i tutaj piszą, że tutaj odbył się nabór, tak, wniosków i tak dalej, że agencja zakończyła proces i są tutaj rzeczy dość ciekawe, które mogą nam pewne sprawy wytłumaczyć. Zobaczcie, że łączna liczba wniosków, które się zakwalifikowały do przyznania pomocy, to jest 4629. Wiadomo, że były wnioski błędne, jakieś tam źle uzupełnione, bez załączników i tak dalej. I to mogła agencja odrzucić, natomiast tych poprawnych było 4629. I tutaj słuchajcie, kwalifikowana kwota pomocy, która wyniknęła jakby z tych wszystkich pozytywnie zweryfikowanych tych wniosków, to było 63 miliony złotych, nie? Natomiast, słuchajcie, całkowity budżet na interwencję w sektorze pszczelarskim na rok budżetowy 2024, który obejmował połowę jakby środków unijnych i połowę środków krajowych, to było 43 miliony 611 697 złotych. Więc jak widzimy, 20 melonów było za mało dla pszczelarzy, tak? No i oni tutaj to się tłumaczą, że zgodnie z zapisami w wytycznych, bo to mnie też dziwi, słuchajcie. Bardzo dużo szumu było, kiedy były już umowy do podpisania, kiedy agencja takie jakby listy wysłała do ludzi z przyznanymi środkami pomocy, to było bardzo dużo szum internetowy właśnie, że te środki były zmniejszone, że jest ich mniej, jak tak można i w ogóle. Słuchajcie, no co tu się dziwić? Przecież to, że jeżeli pieniędzy będzie mniej, to będą dzielone, było właśnie w wytycznych szczegółowych w zakresie przyznawania wypłaty i zwrotu tych jakby tych pomocy w ramach planu strategicznego. To wszystko było wiadomo, że ci, którzy są poniżej 40 roku życia, dostaną całość, że jakby reszta środków się podzieli, to było wszystko wiadomo. Więc ja naprawdę nie wiem, skąd to zdziwienie. Zresztą ja w moich filmach o tym też wspominałem, więc tak jak mówię, było wszystko wiadomo. No fakt faktem, że jakby zdziwienie wynikało z tego, że przez lata zajmował się tym KOWR, w zeszłym roku zajmowała się tym już pierwszy raz agencja i przez wiele, wiele lat tych środków starczyło dla wszystkich, nie było żadnych redukcji większych, natomiast no tutaj redukcja była dość spora, każdy, kto starał się o refundację, no to wie, że mieli dostać ludzie powiedzmy po tam kilka tysięcy, a dostali kilkaset złotych, więc te refundacje były naprawdę, naprawdę okrojone. No i tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze niżej takie właśnie rozbicie na kolejne interwencje. Na przykład pierwsza interwencja, wspieranie podnoszenia poziomu wiedzy pszczelarskiej. Mieliśmy 43 wnioskodawców. To są tak zwane szkolenia, tak? Czyli tutaj jakby pszczelarze nic nie składali, to składały organizacje i tak dalej, więc oni dostali 100% wnioskowanej kwoty, 894 tysiące, czyli niecały milion. Malutko, ale jakby no tu jest 100%, wiecie, no bo podnoszenie wiedzy pszczelarskiej jest jakby, można powiedzieć, dość ważne, tak? No i zobaczcie tutaj, interwencja I6.2, czyli tak zwane refundacje na sprzęt. Dostępny budżet środków finansowych 17 milionów 900, czyli prawie 18, nie? Kwalifikowana kwota z wniosków, które zostały złożone, 27 milionów. No i tu jest ta dysproporcja, tu jest ta duża różnica właśnie, dlaczego ten sprzęt był okrojony. Tutaj jest też błąd prawdopodobnie w tym wniosku, bo jest napisane, że przyznana pomoc 2998 wnioskodawców, a tutaj mamy z kolei, że pszczelarzy do 40 roku życia, którzy się zakwalifikowali, jest 2994 osoby. Więc wynikałoby z tego, że tylko 4 osoby były starsze jakby od 40 roku życia? No nie sądzę. Chyba że wszyscy przepisali pasieki na wnuczków. Też tak może być. Nie wiadomo. Więc pszczelarze, to jakby tutaj się wyjaśnia, że tu jest prawdopodobnie jakiś tam błąd, bo kwalifikowana kwota dla pszczelarzy poniżej 40 roku życia to jest 7 milionów, tak? A całkowita kwota przydzielonych środków, troszeczkę tam podnieśli po zwiększeniu limitu z innych jakby interwencji, to było 18, tak? No czyli można powiedzieć, że prawie połowę dostali ci po 40, a drugą połową reszta się musiała niestety podzielić. Tutaj mamy interwencję I6.3, wspieranie walki z warozą produktami leczniczymi.
113 wnioskodawców, 113, ale tu jest mało, dlatego że jeżeli chodzi o leki, no to składały organizacje pszczelarskie, to są koła pszczelarskie i tak dalej. Więc tu mamy tak, dostępny budżet 13 milionów 738, kwalifikowana kwota pomocy, słuchajcie, z wniosków 19 milionów, no i przyznali 13 tam 700, tak? Więc leki też są okrojone. Ułatwienie prowadzenia gospodarki wędrownej, dostępny budżet 2 miliony, kwalifikowana kwota 5 milionów. Tu mamy 800 wnioskodawców, poniżej 40 roku życia tu jest prawidłowo chyba 258, tak? No i tak, ci poniżej 40 roku życia wzięli 1 900 000, czyli jakby no dość sporo, a kwota to była 2 miliony 300 z 5400, które były wnioskowane, słuchajcie. Pomoc na odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół, matki, odkłady i tak dalej, tak? Dostępny budżet 7 milionów 600, kwalifikowana, słuchajcie, kwota z wniosków 9 milionów, 103 wnioskodawcy, 103 wnioskodawców, bo tutaj znowu koła pszczelarskie, organizacje i tak dalej. Kwota przydzielonych środków tyle, ile mieli, 7600, więc tutaj no 2 miliony też jakby zabrakło. Interwencja w sektorze pszczelarskim, wsparcie naukowo-badawcze, 8 wnioskodawców, dostępny budżet 768 tysięcy, kwota przydzielona 565, to też pszczelarze ani organizacje tutaj jakby nie składali nic. Tutaj jednostki chyba akademickie, jakieś takie firmy, między innymi na przykład badania tam w wosku, nie? Się w tym tutaj zawierają. No i ostatnia interwencja, słuchajcie, wspieranie badania jakości handlowej miodu oraz identyfikacja miodów odmianowych. Dostępny budżet 286 tysięcy, kwota pomocy wynikająca z złożonych wniosków 911 tysięcy. I co ciekawe, słuchajcie, 564 wnioski zostały złożone, czyli nie jest źle, pszczelarze jednak badają swoje miody, tak? Z drugiej strony, jeżeli sobie tu popatrzymy na przykład, że refundacje na sprzęt mamy prawie 3000 wniosków, no to na 3000 ludzi, którzy chcą pieniążki na sprzęt, tylko 500 osób bada swoje miody, no to wiecie. Ja zbadałem, mam w tym roku badania miodu, więc jestem jakby w tym gronie <laughs> osób, którym właśnie obcięto refundację, ponieważ jestem już dawno po 40, zbliżam się już do 50, więc tak to, słuchajcie, mniej więcej wygląda. Stąd mniej więcej wiemy, ile komu co, po co i ucięli i dlaczego ktoś dostał całość. Natomiast mamy tutaj, słuchajcie, też taki artykuł na stronie głównej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
10, czyli wczoraj, pojawiła się taka zapowiedź, słuchajcie, i od 24 października, więc już za niedługo, tak jak w zeszłym roku, tak? Pszczelarze indywidualni i zrzeszeni hodowcy pszczół po raz kolejny będą się mogli udzielać, będą mogli się ubiegać, co ja czytam, o przyznanie środków pomocy w ramach planu strategicznego i nabór ten będzie już trzeci raz organizowany przez agencję i obejmować będzie 7 interwencji, czyli będą odpalone wszystkie, tak? Ale warto wiedzieć o kilku istotnych zmianach. Podstawowa dotyczy informowania o posiadanych pniach pszczelich. Trzeba będzie podać ich aktualną liczbę na dzień składania wniosku. To jest duża zmiana, bo wcześniej mieliśmy tak, że jakby dawaliśmy liczbę pni pszczelich na dzień 30 września. Wcześniejszy, tak? I tutaj były pewne nieścisłości, bo sami dobrze wiecie, że czasami we wrześniu jeszcze mamy sporo pszczół. Później powiedzmy, kiedy kończymy karmienie, część nam może paść, tak? To są popularne takie sprawy, że po karmieniu właśnie mamy puste ule, co się stało z pszczołami i tak dalej, nie? Czasami są rodziny słabe, które się właśnie wypracowały na przerabianiu syropu, na przykład cukrowego i nie za bardzo jest je jak zazimować, więc je po prostu łączymy, tak? I generalnie do zimowli później mamy mniejszą liczbę rodzin pszczelich. I tu się agencja troszeczkę jakby zabezpieczyła, że będziemy musieli podawać na dzień złożenia wniosku. Są kontrole i o tym wam później powiem. Także oglądajcie do końca, bo dowiecie się, jak to mniej więcej wygląda. I teraz tak, słuchajcie. Tu się niewiele zmienia, natomiast zmienia się tak. Inwestycje i wspieranie modernizacji gospodarstw pasiecznych, czyli refundacje na sprzęt. I tutaj, słuchajcie, jest ważna zmiana, bo refundacja będzie wynosiła tylko 50% kosztów netto. Wcześniej było to 60% kosztów netto, czyli tu 10% sobie urwą. Maksymalna jakby pomoc to jest 100 zł w przeliczeniu na jeden ul i na jednego hodowcę 15 tysięcy. To się nie zmienia, to jest tak jak było. Tak jak poprzednio, pomoc przysługuje w pełnej wysokości i w pierwszej kolejności młodym pszczelarzom, to jest tym, którzy mają nie więcej niż 40 lat w dniu złożenia wniosku. I tutaj jest dodatkowa zmiana, słuchajcie. Może były wałki, trudno powiedzieć, dlaczego to wprowadzili, ale od tego naboru 2025 dodatkowym warunkiem jest prowadzenie przez tych młodych pszczelarzy pasieki od co najmniej 3 lat wpisanej do rejestru działalności nadzorowanej w zakresie utrzymania pszczół albo posiadanie branżowego wykształcenia średniego, czyli na przykład technik pszczelarz, tak to mniej więcej wygląda, tak? No i mamy kolejny nabór, słuchajcie, ułatwienie prowadzenia gospodarki wędrownej. Tutaj mamy cięcia bardzo podobne, jest to nie 60%, tylko 50%, czyli tutaj tak samo ucięli, tak?
I także w tym przypadku priorytetowo traktowani są pszczelarze do 40 roku życia, którzy muszą spełniać te same warunki, jeżeli chodzi tutaj, czyli właśnie te 3 lata prowadzenia pasieki albo wykształcenie średnie branżowe. Także tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Tu jest jeszcze napisane, że do ubiegających się tutaj wówczas, tam w 2023 roku trafiło 41 milionów, tak? A tutaj mamy, są realizowane i dotychczas na razie przelali pszczelarzom 27 milionów złotych, więc to by się zgadzało, bo na przykład u nas w Świętokrzyskim już jest wszystko wypłacone. Nie wiem jeszcze jak matki odkłady, bo to rozlicza związek, natomiast tamte interwencje, gdzie starałem się sam w Agencji Restrukturyzacji o refundację, czyli sprzęt wędrowny i badania miodu, przelewy mam na kontach, wszystko wjechało, także sprawa jest jakby wyjaśniona i załatwiona. No i słuchajcie, na koniec opowiem wam jeszcze o kontroli Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo miałem taką kontrolę przyjemność mieć i chciałbym wam powiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, bo niektórzy boją się takiej kontroli, że ona coś tam wykaże, że coś wygrzebią. Słuchajcie, no to jest tak, że jeżeli wypełniacie wnioski zgodnie z prawdą, kupujecie ten sprzęt, macie go na stanie, macie wszystkie dokumenty i tak dalej, to nie ma się czego tak naprawdę bać. Ta kontrola tylko przychodzi, sprawdza i wychodzi i daje taki protokół pokontrolny, że wszystko jest zgodne z prawdą, tak jak było zresztą u mnie. Mnie skontrolowano, słuchajcie, z racji tego, że brałem refundację na badania miodu, bo jeszcze to jest tak, że kontrola może przyjść, jeżeli bierzecie na przykład na sprzęt, na matki, na jakąś tam gospodarkę wędrowną, na badania miodu, to kontrola może przyjść jakby nie ogólnie do was, że braliście refundację, tylko że braliście konkretną refundację. Więc u mnie przyszli właśnie, można powiedzieć, z tej refundacji na badania miodu i odbyło się to mniej więcej tak, że pierwszego dnia zadzwoniła pani z agencji restrukturyzacji i powiedziała, że kolejnego dnia będzie kontrola. Ja akurat miałem taką sytuację, że następnego dnia bez problemu mogłem być na miejscu. No, nie wiem, jak to wygląda, jeżeli ktoś pracuje na przykład na etat i tak dalej, no nie może tak na szybko wziąć urlopu, ale myślę, że po prostu się wtedy dogadują na jakiś tam konkretny termin, który pasuje zarówno agencji, jak i osobie, która jest kontrolowana. Nie wiem, nie chciałbym jakby tutaj stwierdzić, że jest tak albo inaczej, bo może być też tak na przykład, że jako taka, wiecie, agencja mogą sobie powiedzieć, że jutro kontrola i nas nie interesuje, bierz wolny i tak dalej, nie? Więc tutaj nie wypowiadam się, bo nie wiem. Może ktoś w komentarzach napisze pod filmem, jeżeli miał taką sytuację na przykład właśnie, że miał kontrolę, a nie mógł być, to czy to przesuwają, czy się dogadują, czy jak. Bo ja nie wiem. U mnie było tak, że mogłem po prostu być, tak? Więc zgodziłem się na następny dzień. Koło 9 rano przyjechało dwóch panów, bardzo miłych, uśmiechniętych, słuchajcie, wsiedliśmy w samochody, ja w swój, oni w swój, takim białym dusterkiem przyjechali, więc tam po wszystkich tych bezdrożach bez problemu przejeżdżali. Na pasiekę pojechaliśmy policzyć ule, więc ule były wszystkie, słuchajcie, policzone, sprawdzone, zrobione zdjęcia, była cała taka dokumentacja właśnie zdjęciowa robiona.
Potem przyjechaliśmy do domu, zeszliśmy tutaj na ogród i tutaj tak samo. Wszystko policzyli, przeliczyli, sprawdzili, porobili zdjęcia i tak dalej. I potem kontrolę, można powiedzieć, przenieśliśmy do domu. Chcieli zobaczyć wszystkie papiery związane z pasieką, czyli po pierwsze, że jest zarejestrowana u weterynarza, tak? Po drugie, że mamy RHD, rejestr sprzedaży, nie chcieli książeczki sanepidowskiej na przykład, albo dzienniczka dezynfekcji, tak jak na przykład weterynaria chce, no bo to ich nie interesuje. Na dobrą sprawę można by się nawet z nimi kłócić, czy ten rejestr sprzedaży, bo wydaje mi się, że agencja no nie jest akurat organem uprawnionym do kontrolowania tego, tak? Oni mogą sprawdzić jak najbardziej, czy mamy RHD, czy mamy zarejestrowaną pasiekę, bo to jest jakby wymogiem w tych interwencjach pszczelarskich, natomiast nigdzie w interwencjach pszczelarskich w tym całym regulaminie nie ma mowy właśnie o tym, że musisz im pokazać tych dzienniczek, ten taki właśnie ten rejestr sprzedaży. Natomiast wiecie, no to jest tak, że jakbym stawał okoniem i się z nimi wykłócał, że nie mają uprawnień do tego, żeby to kontrolować, no to automatycznie kontrola przebiegałaby w sposób taki, podejrzewam, niemiły, tak? Więc bez problemu prowadzę taki rejestr, pokazałem im go. Chcieli jeszcze zobaczyć później wyniki właśnie badania tego miodu, fakturę, oryginały. I akurat u mnie było tak, że nie miałem tych badań jeszcze, bo jeszcze Instytut w Puławach je badał, więc umówiliśmy się, że ja po prostu te badania doślę, co zrobiłem później, tak? I słuchajcie, i to tyle. Wszystko było przeliczone, sprawdzone, nagrane, zrobione zdjęcia tych papierów moich, oryginałów, tak? Bo ja im przygotowałem kopię, bo myślałem, że może kopię będą chcieli zabrać, natomiast chcieli oryginały właśnie do wglądu. Wszystko im przyniosłem, porobili zdjęcia. No i kilka dni później pani z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa dzwoniła do mnie, że jest już taki protokół pokontrolny w tej platformie usług elektronicznych agencji i żebym się tam zalogował i go sobie pobrał, tak? Ja tam jak składałem te wnioski refundacyjne, to podawałem swój numer telefonu oraz e-mail, więc dostałem i tak jeszcze, oprócz tego dostałem e-maila i SMS-a, że mam tam jakiś dokument do pobrania, więc po prostu w tym PUS-ie zalogowałem, kliknąłem tam pobierz, tak, wziąłem sobie PDF-a i są tam takie tabelki wszystkie, tak, wszystkie te zdjęcia właśnie, które zrobili, przeliczone ule, czy się zgadzają jakby z tym, co podawałem we wniosku. I taki ogólny jakby informacja, że jakby ta cała kontrola, no nie znalazła żadnych uchybień, wszystko jest w porządku, tak, i jest okej. Także słuchajcie, jeżeli nie kręcicie wałów, bo co by tu nie powiedzieć, słuchajcie, no w środowisku pszczelarskim pokątnie mówi się, że wały poszły grube, tak? No bo jeżeli przez lata była taka sytuacja, że dla wszystkich pszczelarzy starczało, nie było takich dużych cięć i było wszystko okej, i nagle teraz jest tak właśnie, że środków jest połowa niż to, co pszczelarze chcieli, no to ktoś dobrze zauważył na przykład, że wcale nie przybyło tak dużo pozakładanych RHD na pszczoły, a przecież RHD jest warunkiem, czy sprzedaż bezpośrednia, tak? Nie było jakiegoś skoku, że bardzo dużo pszczelarzy to pozakładało, więc no pokątnie mówi się, że prawdopodobnie gdzieś tam Być może ktoś zgłosił jakąś pasiekę, wiecie, starą po dziadku, gdzie nie ma pszczół, tylko tam ule stoją, albo że zgłosił w ogóle pasiekę, której nie ma, tak? No, mam nadzieję, że kontrole to wyłapią i zobaczymy, jak to będzie w przyszłych latach, bo szczerze powiedziawszy, no, część osób składało w tym roku o 60% kwoty netto, a dostali na przykład 10% kwoty netto, tak? I pewne osoby no po prostu do tej refundacji by w ogóle nie przystępowały, wiedząc, że dostaną tylko 10%, bo na przykład są pszczelarze tacy jak ja, że ja jeszcze cały czas pasiekę rozwijam. Jeżeli chodzi o miodarki, odstojniki i tak dalej, ten sprzęt mam, tego nie muszę kupować. <coughs> Przepraszam. Ale na przykład ule jeszcze będę do pewnego pułapu kupował u burnatów, tak? Więc ja i tak w przyszłym roku kupię, nawet jak ta refundacja będzie wynosiła 50%, albo prawdopodobnie mniej, bo mi obetną, bo już jestem dawno po 40, zbliżam się do 50, więc i tak mi obetną, ale ja i tak pasiekę rozwijam, więc i tak bym te ule kupił tak czy siak, nie? Więc ta refundacja, czy będzie 10%, czy będzie 50%, to będzie taki no, częściowy zwrot środków. Wiadomo, że jakby zwrócili 50%, to by było lepiej, tak? No ale wiecie, co zrobić, nie? Ale są pszczelarze tacy na przykład, którzy właśnie porezygnowali i to jest też ciekawe, słuchajcie, co się stało ze środkami, no bo jakaś tam pula pszczelarzy złożyła wnioski, ale ja wiem po moich znajomych na przykład, że oni składali wnioski o jakieś tam kwoty, a potem już wniosku o płatność nie składali, zrezygnowali z tej refundacji, nie brali jej w ogóle, tak? Więc ciekawe jest właśnie, co z tymi środkami, które jakby przepadły. Może to są te środki, tam było w tym dokumencie, że środki przeniesione tam z innych tych, nie? Ale to mało środków, bo tu jest tak, dostępny budżet środków finansowych 17 900 milionów, a kwota przydzielonych środków 18 milionów 212 i tu jest właśnie w nawiasie po zwiększeniu limitu środków finansowych niewykorzystanych w ramach pozostałych interwencji. Czyli tak naprawdę no 212 tysięcy, tylko by ludzi porezygnowało na tyle, by, no być może, że tylko tyle, może reszta wzięła, po prostu zacisnęła zęby i wzięła ile dali, nie? Trudno powiedzieć. Więc może te kontrole coś tam wykażą, złapią jakichś tam ludzi, którzy gdzieś tam pooszukiwali, a być może nie. Być może po prostu pszczelarstwo jest teraz tak popularne, że przybyło ludzi zainteresowanych właśnie pieniędzmi z agencji. Trudno powiedzieć. Jak się to przekłada na przykład na spotkania koła pszczelarskiego, gdzie bardzo często w kole pszczelarskim, gdzie jest duża grupa osób starszych, no to tam nikt nie ma RHD, bo wiecie, starsi pszczelarze to często mówią, a co mi tam będzie weterynarz łaził po pasiece, jeszcze co znajdzie, nie? Więc jest dużo osób, które nie mają RHD, które nie biorą refundacji. Ogólnie nie brali refundacji, nawet jak RHD było niewymagane.
A teraz jak jest wymagane, to nie biorą, więc jakby no to jest też takie trochę dziwne, tak, że z jednej strony właśnie widzimy w kołach na przykład pszczelarskich, tak jak u mnie jest koło pszczelarskie ma 30 chyba tam dwie osoby, a refundacje biorą bodajże 3 osoby, nie? Więc mamy takie właśnie jakieś sytuacje, a z drugiej strony właśnie mamy tak, że tyle jest pszczelarzy, tyle jest refundacji chętnych i tak dalej, że środków nie starcza. No tak jak mówię, no gdzieś tam się pokątnie mówi, że być może ktoś to w jakiś tam nieuczciwy sposób wykorzystał. No zobaczymy, jak to będzie w przyszłych latach. Tak jak mówię, no ja i tak będę kupował, bo muszę rozwinąć pasiekę, mam taki plan przynajmniej biznesowy, budżetowy do pewnego jeszcze momentu, który będę w stanie obsłużyć sam. Coraz trudniej jest już, ale chciałbym po prostu do pewnego pułapu dojść, dopiero się zatrzymać, tak, więc jeszcze tam przez rok czy dwa będę jakieś ule na pewno brał na refundację i korzystał. Tyle z podsumowania, słuchajcie, mam nadzieję, że wam tutaj to rozjaśniło. No troszkę szkoda, że nam te środki obcinają, no ale co zrobić? No, ja zawsze twierdzę, że należy brać pozytywy. Należy brać jakby pod uwagę to, że nam w ogóle dają, czy do przezimowanych rodzin, czy refundacje, bo pszczelarze, słuchajcie, są tak małą grupą, że mogliby nam te środki zabrać, mogliby to w ogóle wycofać i to by się echem nie odbiło. Oczywiście w grupach pszczelarskich, na forach różnego rodzaju, na Facebooku i tak dalej byłoby wielki szum, ale tylko i wyłącznie na grupach pszczelarskich prawdopodobnie i to by się w ogóle dalej nie rozniosło, ucichłoby, podejrzewam, po tam miesiącu czy dwóch, po pół roku i nikt by o tym więcej nie gadał i byłoby tyle, więc bardzo fajnie, że dają, bardzo fajnie, że kontynuują. Cieszmy się, korzystajmy póki jest, <laughs> bo może nie być, nie wiadomo. No i co? Do usłyszenia.